Już jakiś czas temu kreskówka Sport Goofy in Soccermania przykuła moją uwagę. Po pierwsze, że na fotosach można było dostrzec Diodaka, po drugie, że nigdy w sumie o tej kreskówce nie słyszałem, a po trzecie, to w sumie jeden z pierwszych występów wujka Sknerusa na ekranie. Miałem okazję oglądać angielską wersję i to na jej podstawie postanowiłem zrobić recenzję. Uznałem to za dość ciekawe wyzwanie. Byłem przekonany, że jest to rzecz dość niszowa, taka jednorazowa animacja z początku lat dziewięćdziesiątych, z którą pewnie sami Amerykanie mieli słabą styczność, a już nie mówiąc o Polakach. Bez większych nadziei przeszukałem internet w poszukiwaniu polskiej wersji językowej. Cóż, byłem pewien, że nie znajdę tam absolutnie nic. Myliłem się. Dzięki Dubbingpedii oraz artykułowi z Centrum Komiksów Disneya dowiedziałem się, że kreskówka ta ukazała się w Polsce. Co więcej, nawet z sensownym dubbingiem. Zacząłem uznawać ją za swoistego białego kruka. Coś, co nigdy nie leciało w telewizji, jest dość słabo znane, a w serwisach internetowych próżno czegokolwiek szukać. Jedyną opcją, by ujrzeć tę produkcję z polskim dubbingiem, pozostawał więc zakup oryginalnej płyty D V D. Co w końcu zrobiłem? A cóż mogłem, zacisnąłem zęby, w bólach wyjąłem z kanału te pięć złotych i oto jest. Szalone Igrzyska. Płyta zawierająca w sobie kompilację paru innych klasycznych shortów. Dziś jednak nie chcę się nad nimi pochylać, bo są to filmy, które zapewne każdy z was już zna. To klasyki pokroju gimnastyki Goofiego, jak jeździć konno czy mistrza hokeja. Obiektem recenzji uczynię wyłącznie sportowego Goofiego w piłce nożnej lub też, jak to przetłumaczono na nasz język, po prostu piłkę nożną.
Piłka nożna.
Tyle wstępu, czas na refleksję. Fabuła tego niewielkiego metrażu jest bardzo prosta. Co ciekawe, początek rzuca nas w przygody wir i w kłopoty w Kaczogrodzie, gdzie zastajemy pławiącego się radośnie w swoim mamonie Sknerusa. Przyjemności wujaszka przerywa wizyta Hyzia, Dyzia i Zyzia. Ci zgłaszają się do niego z prośbą o wsparcie i bynajmniej niemoralne.
Puchar na zawody. Widzisz?
Dolar i czterdzieści dziewięć centów? Jak mówiłem, że pomogę, myślałem, że chodzi o moralne wsparcie. O krzyki, machanie i takie tam. Ale dolar czterdzieści dziewięć to kupa forsy. Chwilę.
Najogólniej rzecz mówiąc, ich drużyna piłkarska potrzebuje sponsora, a w wyniku paru zabawnych perypetii, których nie chcę tu zdradzać, bo sama scena jest wybitnie śmiesznie napisana, nagrodą główną w turnieju staje się starożytny puchar warty milion dolarów. A to z kolei przyciąga uwagę typków spod ciemnej gwiazdy. Od tego momentu zieloni McKwacza pod przywództwem kapitana Goofiego będą musieli stoczyć nierówny bój z drużyną braćmi B o cenne trofeum.
Cóż, tyle mogę powiedzieć w ramach szybkiego streszczenia. Jak widzicie, fabuła jest prosta jak konstrukcja cepa, choć trzeba przyznać, że całkiem dobrze dopasowana do metrażu, jaki ma wypełnić. Akcja w żadnym momencie filmu nie wydaje się być sztucznie wydłużona, a perypetie na boisku idealnie nadają się do krótkiego seansu. Historia posuwa się do przodu w sposób sprawny i naturalny, a każda z ważniejszych postaci ma określoną rolę. A tyle w sumie mogę powiedzieć o samej historii, nie spodziewajcie się tu żadnych zwrotów akcji. To naprawdę zwyczajna, standardowa, wręcz opowiastka o zasadach fair play, w której co prawda pojawiają się wątki pozaboiskowe, jednak i one nie prowadzą do żadnych większych zaskoczeń. Czy to źle? Myślę, że na to pytanie warto odpowiedzieć sobie samemu. Z mojej perspektywy należy cieszyć się z małych rzeczy, a nie każda historia musi przecież silić się na jakąś epickość. W prostych rzeczach również można odnaleźć pewne piękno i tak właśnie jest tutaj. Film nie jest niczym niezwykłym, ale zawiera w sobie ważne przesłanie i jest bardzo przyjemny w odbiorze. Spora część tej radości płynie choćby z samego obcowania z bohaterami. Wspominam tu o tym, ponieważ bohaterowie to kolejny dość solidny element tej kreskówki. Interakcje między nimi są ciekawe i świetnie współgrają z ich klasycznymi charakterami. Czasem nawet znajdzie się moment, gdy ich sprzeczne ideały doprowadzają do dramatycznego skoku napięcia.
Się wziąć w garść. Pomyślcie, co to znaczy dla dobrych obywateli Kaczogrodu. Ha, i dla portfela. Chłopaki, tu chodzi o nasz honor. Najwyższa pora zwyciężyć, więc idźcie tam i walczcie. I wygrajcie mi mój puchar!
Nie zależy ci wcale na Goofym, wujku. A przecież tyle zrobił dla naszej drużyny.
No cóż, wypadają oni po prostu przekonująco i zachowują ducha swoich oryginalnych, klasycznych osobowości. Z postaciami, jak i samą historią wiąże się jednak cały szereg różnorakich gagów. Część z nich jest powiedzmy dość standardowa, inne autentycznie mnie rozbawiły. E, tak, w sumie dochodząc do konkluzji, gagi również mogę ocenić zdecydowanie na plus. To klasyczno-disneyowskie śmiesznostki i slapstick, więc jeśli taki humor do was trafia, to zapewne będziecie się dobrze bawić. Przytoczyć tu można jeden z moich ulubionych fragmentów, gdzie bracia B grają w karty.
Zaczyna mi porządnie działać na nerwy.
E, to może trzeba zaprosić go na jakieś małe spotkanie?
Ja, prawdziwą imprezkę z niespodzianką.
Są one też dość różnorodne. Autorzy bawią się zarówno dialogiem, obrazem, słowem, hiperbolą, czy też kontrastując ze sobą fikuśne postacie biorące udział w fabule.
Bracia, wygląda na to, że ten mecz mamy wygrany. Więc jazda na trawę i złamcie nogę. Najlepiej któremuś z nich.
Sama animacja, mimo że niezbyt kultowa, może poszczycić się całkiem solidną jakością. Widać może, że nie jest to produkt, w który włożono dużo pieniędzy, bo oczywiście mogłoby być lepiej, ale jak na dość niszową, standardową kreskówkę wygląda to naprawdę nieźle. Animacja postaci jest płynna, niezwykle ekspresywna, a bohaterowie narysowani są po prostu prześlicznie. Nie ma też co narzekać na tła, są kolorowe, pasują do przedstawionego świata, tak więc również to całkowicie na plus. Cóż mam wam rzec na koniec? No na pewno nie jest to w żadnym wypadku jakieś arcydzieło. Sama krótkometrażówka jest całkiem udana, jednak nie spodziewajcie się tu żadnych fajerwerków. Jeśli jesteście fanami klasyki Disneya, to zdecydowanie warto ją obejrzeć, chociażby dla zasady czy naszego polskiego dubbingu, który raz jeszcze bije na głowę oryginał. Serio, wystarczy tylko posłuchać Sknerusa.
Kasa, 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 kasa! Moja, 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 moja!
Miejscami może denerwować brak muzyki, przez co niektóre sceny wypadają jakoś tak blado, wydają się bardziej puste bądź niepełne. Ale tak poza tym to nie bardzo jest się do czego przyczepić, chociaż z drugiej strony nie bardzo jest również co wyszczególnić. To po prostu dłuższy odcinek klasyki Disneya, pełny ukochanych postaci, slapstickowych gagów i ładnych rysunków. Tak więc, jeżeli jesteście odbiorcą takiego typu kina, to jak najbardziej, ja ze swojej strony polecam. Do zobaczenia wkrótce.
<laughs> To ich załatwi.